Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Trzymam w ręku czytaną właśnie książkę Pawła Johnsona Intelektualiści. Ja czytałem ją po raz pierwszy kilkanaście lat temu. Zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Teraz ją sobie czytam ponownie. Pierwszy rozdział dotyczy Jana Jakuba Rousseau. Porywający szaleniec, taki jest tytuł tego rozdziału. I rzeczywiście rozdział jest porywający i bardzo odkrywczy dla człowieka, który nie, nie zetknął się z taką prawdziwą biografią Jana Jakuba Rousseau, tylko taką propagandową wersją, którą uczyła jeszcze nas komuna. Ja za komuny się uczyłem w tych szkołach państwowych, że Jan Jakub Rousseau to był wielki reformator, wielki reformator edukacji, wielki, wielki prekursor socjologii, nauki o społeczeństwie, prekursor rewolucji francuskiej, no a przy okazji również innych ruchów lewicowych. No i proszę Państwa, okazuje się, że ten człowiek rzeczywiście jest prawdą, że był prekursorem rewolucji francuskiej, że można go nazwać też prekursorem lewicy. Natomiast co do jego charakteru, co do jego cech, no w ogóle biografii, to jest ona zdumiewająca. Okazuje się, że był to człowiek potwornie nieuczciwy, bardzo niewdzięczny w stosunku do swoich sponsorów, bardzo, bardzo nieuczciwy w stosunku do kobiet, no, którego można powiedzieć utrzymy, utrzymywały niektóre z nich, a z, niektóre z nich on utrzymywał znowu, ale to był bardzo dla nich poniżający. Miał piątkę dzieci i wszystkie te dzieci podrzucił do przytułku państwowego. A w tym czasie, tu jest taka statystyka, że dwie trzecie z, z dzieci z tego przytułku umierało w ciągu pierwszy, pierwszego roku życia w tym przytułku, natomiast wieku dojrzałego dorastało pięć na sto tych dzieci, przy czym większość z tych, które przeżyły, było potem żebrakami i no, jakimiś takimi społecznymi wyrzutkami. Także taki los zgotował ten reformator edukacji swoim własnym dzieciom, natomiast pisał rozprawy na temat, jak wychowywać, jak kształcić dzieci czyjeś. No i proszę Państwa, no to jest naprawdę niezły patron tego, co się dzieje dzisiaj w świecie tym, w świecie zachodu, zachodu, w Europie i w Stanach. No a tak, także niestety i u nas, gdzie wyrywa się dzieci z rodzin i oddaje się do takich tych współczesnych przytułków, czyli domów dziecka. Co prawda no, tam warunki nie są aż tak tragiczne jak za czasów Jana Jakuba Rousseau, ale i tak są naprawdę nie do pozazdroszczenia, bo ja to wiem z autopsji, bo odwiedzałem dzieci w tych domach dziecka.
Co proszę Państwa ponadto? Można taki wniosek wyciągnąć, jak bardzo ludzie mylą się w swoich poglądach na temat swoich współczesnych. Dlatego, że ten Hochsztapler, intelektualny i, i moralny, człowiek jednocześnie bardzo pyszny i zarozumiały, miał bardzo dobrą opinię wśród swoich znajomych, oczywiście tych, którzy nie poznali go za dobrze, bo jeżeli się już stykali z nim częściej, to potem, to potem jego, ich opinia na jego temat była, była fatalna. Tutaj są cytowane opinie różnych innych, niezbyt też yy, moich ulubionych postaci, takich jak Diderot, jak Voltaire, którzy no, zdzierają maskę z tego Jana Jakuba Rousseau wtedy, kiedy przejechali się już na jego niewdzięczności, na jego zawiści czy na jego jakichś podłych cechach. Natomiast w społeczeństwie tamtejszym on zyskał bardzo wielki autorytet, bardzo wielkie wpływy. No i ten prąd, który on rozpoczął, niestety skończył się totalitaryzmem. Totalitaryzmem rewolucji francuskiej, no a potem rewolucji bolszewickiej i wielu innych rewolucji. Tutaj autor cytuje różne zdania i myśli Jana Jakuba Rousseau i na przykład podaje taki przykład, że Pol Pot w Kambodży, który wymordował jedną czwartą albo jedną trzecią nawet swojego narodu, to mógłby być nazwany uczniem Jana Jakuba Rousseau, co ma jeszcze takie potwierdzenie, taką analogię, że Pol Pot kształcił się właśnie w Paryżu i był wielkim miłośnikiem dzieł Jana Jakuba Rousseau. Także proszę Państwa, patrzmy bardzo ostrożnie na intelektualistów, którzy rozsiewają różne opinie współcześnie, w, nasz, w czasach, w których my żyjemy, dlatego że wiele z tych opinii może być tak samo trafnych i tak samo y, dobrych dla ludzkości, jak te, które głosił kiedyś Jan Jakub Rousseau i skończyły się tragicznie. Żegnam Państwa.